W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy sobie w Roblox Doors, ale twórcy przyszykowali na nas jeszcze mocniejszy update niż ten Backdoors. Patrzcie, tu mam jakąś nową bindę oraz linka oraz ta gra, to się nazywa Doors. To się nazywa Doors coś tam. No i dodali nawet takie nowe rzeczy. Patrzcie. To już od dawna było tego. Tu się ostatnio przychodziło do tych do backdoorsów, ale już nie ma. Czeka, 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 czeka. Czeka, czeka. Czeka. Nowe osiągnięcia. Nowe osiągnięcia zrobili. Tu nawet zejście takie backdoorsowe. Nie no. Twórcy to wszystko pięknie ogarnęli. <coughs> Nie no. Czekaj. Co to jest za ci... Co to jest? Survive... Nie mam pytań kompletnie. Nie mam żadnych pytań. Przysięgam. Wcześniej się nie dało normalnie wyjść na dwór. Ej, czemu... Portal. Ej! Przepraszam, ja tu... Detour. Musimy mieć achievement Detour. A Detour to jest jaki? Detour. Survival the Drag Blockers? Co to niby ma znaczyć? No i niestety w tych... I niestety, gdyż ogrywałam backdoorsy, to przeszedłem niestety je. Tu macie. Ale niestety nie nagrałem odcinku. Także dzisiaj naszym celem jest zrobienie te dwa achievementów. Także co? Wow. Nie no, twórcy się na postać. Przepraszam. Rally. Dobra, przechodzimy. Przechodzimy.
Przechodzimy normalnie. Ciekawe, jakie to będą zmiany w tych nowych doorsach. Co to jest? Ja się tego cykam! Ej, to powinno być Doors Bad Bed. Co to niby ma w ogóle znaczyć? Dobra, kluczyk. Ej! Ej, ja się nie patrzę na oczy. Au! Ja się nie patrzałem na oczy. Co oni z tymi doorsami zrobili? Dobra. Straciłem już połowę HP na początek. Ej! Mryga! Nie, nie. Przyzwoity rush. Ej, halo! Hola, hola, uspokoj. Ej! No zginąłem, oczy. Czemu? <coughs> Czemu oczy mi to zrobiły? Czemu oczka mi to zrobiły? <laughs> Hehe. Hehehe. To jest mega... To jest głupie. I znów się spakowało. Możemy się zamienić. <laughs> Nie. Nie wytrzymam po prostu. Nie wytrzymam. Ej. Odsuńcie się. Chcę wejść do windy. Nie mogę. Figura. Szukaj. Będę szukaj. No to się nie da. Można kucać. Nie, ej. Można skakać, a kucać? Nie można. <laughs> O nie. Nie no, świetnie. Świetnie, po prostu. Ej, nie było ciemno. Może te doorsy są tak zrobione, że po prostu... A! To jest na sekundę. Może te doorsy są tak zrobione, że to jest niby taki prima aprilistowy żart. No kolego. Czemu jeszcze ty? Tak. Świetnie.
Rush i ambush. Kocham to. Jeszcze! Chłopie, może weź się zjedz chociaż babci pomidorówkę. Uspokój się. Gdzie? <laughs> W ogóle ten psykaciu wybucha. Weźcie. Te prima aprilisowe żarty są już po prostu mocne. Ej, oczy, oczy. Hola, hola. Uspokoić się, oczy. Ile ja przez te oczy straciłem KP? Neno. Oczy. Ej, au, nie słyszałem. Au. Au. Nie słyszałem psikacza. To wszystko przez tego głupiego psikacia. Retro mode. Tajo. Zależy wam retro mode. I zależy kontrabanda. No to co? Jeśli wyjdzie Doors Floor 2, no to sobie zagramy na następny update do Doorsach, do Doors Floor 2. Także co, widzimy się w nowym update'cie. Także cześć, drodzy widzowie. Także ziomale, widzimy się w update'cie. Do widzenia.